Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Diament, to jest World War Polygon i zaczynamy, bo nie ma czasu, więc lecimy. Mogę sobie na pewno ulepszyć zbroję i chyba będę musiał, ale nie mam hajsu. A wiecie co? Polećmy sobie zombie. Tak, dzisiaj polecimy zombie. Zombie raz na jakiś czas musi być. Dzisiaj gramy z czego? Dzisiaj gramy z tego. I na tej mapie, która była na początku. U kurwa! Jak ich wyjebało! Uhuhu. Cóż to za przemocarny sprzęt. Czy ja mogę to jakoś zmienić? Nie mogę. Z tego 160 poleci spokojnie. Tylko mało ammo pewnie będę miał, ale no... Na pewno będzie mi brakować ammo, ale biorąc pod uwagę, co to potrafi, jak go wyjebało! No pięknie, po prostu pięknie. To teraz patrzcie. Pyk, nie ma. Dzień dobry, do widzenia. Nie mogę strzelać w pojedynczych, bo to nie ma sensu. Muszę właśnie coś takiego robić, w pełne grupki walić. Okej, czyli ci więksi też będą. Dobranoc. I jak ich wyjebuję. Okej, ja bym wolał większego trafić, ale dobra. Tam jest pies. Dobra, to był dobry strzał. Znowu gdzieś idzie pies. Tu idzie pies. Jak go załatwię o tako. Dobra, dobra. Pyk. Jo pierdolę, jakie fajne. Potrzebuję tej broni w trybie fabularnym. To na pewno. <laughs> Nawet grubego wyjebało. Dobrze. No to jest piękne, widzicie to, nie? Nie mam już ammo. Gdzieś tu powinno stać jeszcze ammo. Stoi ammo. Biorę, uciekam.
Psa muszę zgarnąć z którejś strony. Tylko jakby to tu go, żeby... Dobra. Zjebałem w chuj. Dobra, trudno. Znowu nie mam ammo. Trzeba wziąć. Wydaje mi się, że tu jest więcej skrzynek z ammo troszeczkę niż było za pierwszym razem. Ale dużo szybciej się kończy, więc w sumie bardzo dobrze. <laughs> Okej. Dobra. Piesek nie odleciał razem z nimi, to niedobrze. Ale tu mam. Ej, życie mi się kończy dużo szybciej niż powinno. Kundle. Dobra, kundle leżą. Znowu nie mam życia. Znaczy życia, znowu nie mam ammo. Dawaj, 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 piesku. Pyk. Pyk. Umówmy się, jestem już dużo bardziej niż powinienem być. O, pięknie zeszli. Mam dużo większy wynik niż powinienem mieć. Niż gra ode mnie tego chce, ale przeżyjemy jak najdłużej. Okej, nie zgarnęło mi go tym razem. Dobra. Pies w ogóle spadł mi na ryj. Tu jakby się ustawiło was więcej, byłbym wdzięczny, okej? Dobra, nie ustawiło się, ale tu pies idzie. Dobra. Jeden kundel zszedł. Dwa kundle zeszły. Jeszcze ten. Nie mam ammo, nie mam ammo, nie mam ammo. Zaczyna się robić nieciekawie. O Jezu! Jak to pięknie wybucha! Znowu brak ammo. Tu jest ammo.
Znowu brak ammo. Coraz mniej życia, coraz mniej życia, coraz mniej życia. Dobrze, że tu nie ranię siebie przy okazji strzelając blisko siebie, bo byłoby ze mną źle. Muszę zdjąć grubego, bo gruby jest zagrożeniem w chuj. I psy. Psy też mi bardzo, bardzo utrudniają. Propos psów. O kurwa. Dobra. Zostałem na hita, więc trzeba odjebać coś epickiego. Ja mam ammo? Nie mam ammo. Take. Dobra. Z tamtej strony psy pozbyte. Znowu nie mam ammo? Zrobię ich. Znowu nie mam ammo. Tu jest ammo. Oj, to był błąd. Nie, dobra, może z tego wyjdę. Pies, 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 pies. Znowu ammo i teraz zejdę. Zdążyłem. Zwiać. Przed plującym. Jest git. Ej, ta broń jest mocno OP. Nie ma ammo. I ścigają mnie psy. Znowu nie mam ammo. I znowu ścigają mnie psy.
Więcej psów. Więcej psów, więc większy problem. 1 HP. Plujący. Znowu nie mam ammo. Znowu nie mam ammo. Tu jest ammo. Dobra. Znowu nie mam ammo. O, teraz zginę jak chuj. Kurwa, ile ja już żyję? Nie mam ammo. Jeszcze mi przycelowało. Kurwa. Nie. Dobra, ale jest git. No patrzcie ile. 570 to jest w chuj. Dobra. Jakie ninjitsu pan odjebał. I o czym to grałem? Przepraszam, bo nadal nie wiem. Odnoszę wrażenie, że nie tak wygląda ta gra, ale mogę się mylić.
State of survival. Clean
No dobrze. No to co, zebrałem ile? 50. Zebrałem 50. Więc całkiem spoko. Także to był taki odcinek z zombie. Dzięki za uwagę i do następnego. Cześć.